Hej wszystkim dzień dobry, witam w drugiej części gry The Chant. Kontynuuję naszą wyprawę, przygodę życia. Jesteśmy Jess, to jest nasza główna bohaterka, poznaliśmy Kim, przypłynęliśmy na wyspę, bo mamy jakieś tam problemy chyba psychiczne, czy tam umysłowe lekko, związane chyba ze śmiercią naszej siostry, czy coś w tym stylu. No i tak, zebraliśmy szałwię, zebraliśmy dratwę chyba i teraz będziemy coś majstrować, żeby przejść przez te muchy. A tak poza tym się Jess panicznie boi much. Dobrze pamiętam. Dobra.
Will this do?
Now just wrap the twine around the sage leaves.
Trzymaj L2, by otworzyć menu kołowe broni. Broni? Tu będą bronie? O, kadzidło szałwiowe. No i L2 tworzymy, dobra.
Not bad. It took me a few tries my first time.
No i co teraz?
The bugs hate it. Give it a shot.
Disgusting.
Okay, let's get going. After you.
Ale fajnie, że używa ten. No, jak się mówi? Active feedback? Nie, czy jak to się nazywa? W tych R2 i L2, żeby zamachnąć się, musisz mocniej, mocniej nacisnąć. Naciśnij mocniej L2, by wprowadzić ciężki atak.
Don't put that out yet.
Ała! Dobra, na razie walczę. Możesz łączyć lekkie i ciężkie ataki. Dobra.
Okay, I think that's it.
No ciekawe, czy ta szałwia kiedyś się kończy, czy...
By the way, what's with those structures back there?
Tyler's family used to run a commune in the 70s. There's a lot of awesome art on the island.
Dobra, pozwiedzamy trochę. Ciekawe, czy ta szałwia się kiedyś kończy, czy... No nie, po prostu ją wyrzuciła. Dobra. <clears throat> Czuję, że oni będą chcieli przeprowadzić znowu ten rytuał, który mi się nie powiódł kilkadziesiąt lat temu.
Kim? Don't you have a flashlight?
It's fine. Just follow my voice.
Kim, I can't see shit in here.
No, tak myślałem, że jak jest ciemno, to tracisz punkty umysłu. No, wyczerpują się powoli. Coś ala ta amnezja. W amnezji też jak byłeś w ciemnych pomieszczeniach, to trochę ci odbijało. Dobra, dobra.
Thanks for leaving me in there.
Oh, come on.
Are we almost there? I'm getting kind of hungry.
It's just up ahead. Wait until you try Maya's cooking.
No ciekawe, czy te punkty same się odnawiają, czy muszę za każdym razem medytować.
<clears throat> O, czy mogę wejść w to? Ulepszenia. O, mamy nawet ten. Drzewko umiejętności. Dobra. A, coś tam jeszcze było. Badania? Aha, czyli to wszystkie znajdźki. Notatki, pryzmaty, taśmy filmowe, bestiariusz jest. O, lubię, jakie są bestiariusze w grach. Sprzęt i samouczki. Dobra. Idziemy. O, jest obóz.
Here we are.
Wow.
I told you it was amazing.
Jej.
For once, Kim, this lives up to your stories.
Let me introduce you to the others. Everyone here is so welcoming.
Kim, don't get in over your head.
Już się przestraszyłem. Co to za kamień?
Hannah!
Montana.
You must be Jess. Everyone's excited to finally meet you. Kim has already shared so much. That is Sunny. And Maya. Welcome to our humble retreat. I hope the walk here wasn't too difficult.
Welcome.
Jezus.
I understand it took some convincing, but we're so glad you came. Kim is a good friend to you, and that makes you a good friend to us. I'm sure you have many questions, but isn't that how our spiritual journey begins?
Honestly, I'm not a very spiritual person.
We're all here to support each other. Kim truly desires to heal the wounds, both hers and yours.
Yeah. That's why I'm here too. It's just a bit intense.
I understand. Why don't you get settled in? Get to know the others a little better before tonight's session.
Go introduce yourself to the others, then meet me at my tent.
I don't really know anyone.
Everyone here is friendly. Just go.
Okej. Co to za kamień? Jakiś ochronny, obronny? Nie wiem, dlaczego próbuję wejść w każde drzwi. Sprawdzić, czy są zamknięte, czy otwarte. Nie wiem, takie kulty są przerażające trochę. Zbyt gościnni.
That smells amazing. What is it?
It's my coriander leek soup. I do what I can to keep everyone healthy.
Is there anything I can do to help?
I think I might be missing some ingredients for tonight's tea. Could you gather me some lavender, ginger root, and a spirit cap?
I will forage away.
Duchomor? Duchomor.
You can find those ingredients past the paddleboard near the geodome.
Deska do pływania? Nie jest deska do pływania. To co, w tej grze też są misje poboczne? Deska do pływania, deska do pływania. Nie, to chyba nie jest deska do pływania.
Tyler, should we be doing this tonight?
I know it's earlier than we planned, but now's the time.
I just want to make sure everyone is comfortable. Remember the last time?
Babe, stop worrying so much. It'll be fine. You've done an amazing job.
No to
This path seems to lead away from camp.
gdzie jest ta deska do pływania?
Looks like the orientation room.
Wow, otwarte, nie wierzę. Przeczytaj. O matko, do czytania. Tato, proszę przeczytać ten list do końca, zanim się utwierdzisz w swoim przekonaniu. Pomysł obozu, o którym ostatnio z tobą rozmawiałem, naprawdę ma szansę wypalić. Dobra. Nie chcę mi się całego czytać. O, kino. Kino, dziewczyno. A, nie mam taśmy. A, to tutaj mogę odtwarzać te wszystkie taśmy, które znajdę. Okej. O. Pryzmatyczny obóz duchowy. Formularz samooceny duchowej. No. Taka jakby notatka promująca. Dobra, gdzie jest ta deska do pływania? To już się kuźwa zgubiłem.
Now this is wild.
Deska do pływania, deska do pływania. Nie no, tutaj to już muszę do niej iść.
Tu jest deska do pływania.
This must be the clearing that Maya was talking about.
Duchomora, lawendę i imbir. Duchomor, nie wierzę. Kto wymyślił tę nazwę? Dobra. Lawenda. A, i lawendą przywracam punkty umysłu. Tam było napisane. To pewnie duchomor. Punkty duszy przywraca. O, wy się pocałujcie. Ekwipunek pełny? Gdzie było to koło? Ej no. Czemu nie wykwipowała tego? A, zaraz kurde zginę, nie? Ty no, czemu ty tego nie bijesz? No właśnie. Nie rozumiem. W pewnej chwili to schowało, nie wiem czemu. Dobra. Imbirem przywracam punkty ciała. Dobra. Robię to imbir.
Is this all in my head? I better grab another.
Dobra, to użyłem duchomora chyba, tak? Tak jest. Dobra, duchomor to jest punkt ciała, lawenda to jest punkt umysłu, a to trzecie imbir chyba. Imbir? Chyba imbir. <clears throat> Punkty serca? Dobra, wróć ze składnikami. Tobą pachnie lawenda.
Oh, relaxing, but I should save some for Maya.
Tak, lawendą punkt umysłu, dobra. No, jeszcze raz użyjemy. Bach, dobra. Ty, to jest nieskończone chyba. Dobra, nieważne. Mam składniki dla twojej herbaty, przez które prawie nie zginąłem. No jasne.
Maya, I think I have what you were looking for.
Perfect. Just leave them on the counter.
Dobra. Proszę.
Wow, these are measured perfectly. Have you done this before?
Actually, I work in biomedicine. I used to spend a lot of time doing field work, but lately it's boring desk work.
I see. Don't they do animal testing? Doesn't that seem wrong?
It is wrong, but my division won't listen to me.
If people won't listen, maybe you're in the wrong place. There are many other types of medicine.
I'll think on that. I really should get back to Kim.
Will everyone be hungry after the ceremony?
Dobra, z kim jeszcze mogę pogadać? A tamci dwaj byli przy namiocie. Na górze. Bo tu już się oddałem od obozu. Tutaj coś jest. O, trofeum. Rozpoczęcie. Hello.
Oh, hey. We were just discussing tonight's session. Are you ready for a change?
It's been a rough year. A change is definitely welcome.
Hannah, please come.
We'll see you tonight.
Nie wiem, ten gość już się wydaje creepy, nie? Creepy Jezus. Dobra. Z kim jeszcze nie pogadałem? Tu mogę iść, czy nie mogę iść? Nie mogę. Nie. Kurde, fajny namiot. Tutaj to nam powie, że się oddalam od obozu, tak? Nie, nie powie nic. To tu ktoś już musi jeszcze być. Jakiś chatek.
I should go back.
No, jednak powiedziała, że muszę wrócić. Z kim jeszcze nie pogadałem? <clears throat> Brakuje mi jednej rzeczy, także jak na razie. Jak są te rozmowy między nimi, to lubię, jak jest podczas rozmowy napisane, kto co mówi. Bo czasami w grze jest tyle postaci, że łatwo stracić rachubę. Kto jest kim. No nie wiem, co mam do niej już iść? Czy ktoś tu jeszcze jest? Drzwi zamknięte. Ta się patrzy w niebo. O, otwarte. Oj, ktoś jest.
Hey, I hear you're a developer.
Hey, Jess, right? You probably heard about the Spirit Ember Festival I started. It was going to ignite change. But my dad and brother <laughs> pulled the plug and let everyone down. Check these out. Tyler and I are going to take my ideas and transform this island into something glorious. A true spiritual paradise. Amazing, right?
Nie.
Skrytykuj, pochwal. Skrytykuj.
It's a good idea, but maybe it's a little too commercial.
It's worth it to invest in your spirit. And if there is money to be made, my family will see it through. Just go watch my orientation video to learn all about it. It's near Tyler's Dome.
O. Dobra. Ale teraz mogę go otworzyć na tym projektorze. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Chyba nic. Laptop. Dobra. Bez jaj, naprawdę? Muszę naokoło iść. Dobra, idziemy oglądać film. Ale to w następnej części. Dobra, ta część polegała głównie na lataniu, zapoznawaniu się z ludźmi, zbieraniu roślinek i pomogłem zaparzyć herbatę. Fascynujące. No nic, dziękuję za oglądanie części drugiej i w części trzeciej idziemy oglądać film na projektorze. No, tak więc do usłyszenia w części trzeciej. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i na razie.